Drodzy Ukraińcy, w 2014 roku Rosja rozpoczęła wojnę imieniu Ukrainy, okupowawszy Krym i czastynę Donbasu. 24 lutego 2022 roku agresor zrobił powtórną spróbę zniszczyć Drzeżownic, identyczność Ta Swobodu, rozpocząwszy pownomasadne wtorne nie. Za ten czas świat zobaczył Ukrainę, jaka wystojała i przeżyje boroty się za wdziaki możliwości swojego narodu, ta heroizmu u i zachęsnyc. Po wojny Ukraina żywej i tworzy. Wasza nauka rozwija się, kultura zwiększył u świecie. I to dowód, to, co żadna agresja nie zdątna woli narodu, zniszczyć jego duch i jego mrię. Polska zawsze była i pozostaje z wami w waszej walobiach i waszych pragnieniach. Z pierwszych dni w wojny my otwieraliśmy swoje domówki dla ukraińskich rodzin, rozdzielili wasz ból i wytrzymali wasz przeciw. Nasza kraina doprowadza się z sił, Ukraina stała mocniejszą, zwycięgła u swojej prawidłowej walobii za wolność i niezależność. Dzisiaj, kiedy Polska głowuje w Radzie Europejską, Sojuszu, rozumiemy osobliwą odpowiedzialność, gdyż teraz robią się fundamentalne kroki do waszego wstępu w Europejski Sojusz. Ukraina dowodzi, że Europa dla niej nie jest słowa, a świadomy wybór, za jaki dzisiaj oddają swoje życie najlepsze syny i dońki waszego niezłamnego i młodego narodu. Polska poruci z wami, pitrzymowała, pitrzymuje, pitrzymwata ma Ukrainę u czasy. Razem my o kiedy w Ukrainie zapanuje mir. W pewny tej czas nastanie i Polska ta Ukraina budowata me swoje europejskie przyszłość u rodziny wolnych narodów.